Tutaj nie ma sprzeczek, co było pierwsze, jajko czy kura. Odpowiedź jest prosta. Kura. Na fermę Henryka Heniczka ze Steblowa przyjeżdżają jednodniowe pisklęta, które przez około sześć tygodni rosną w ciepłej hali.
E, Takiej kurze jest potrzebna e, temperatura, podstawą jest temperatura, e, dobra pasza, no i żeby miała, żeby i woda, nie? A dla nas później na koniec dobra cena, nie?
Zapytaliśmy u źródła, po czym poznać szczęśliwą kurę.
No widać, że wszystkie kury są szczęśliwe, bo gdyby były nieszczęśliwe, to nie biegają, siedzą, yy, nie, są niezadowolone, a tak widać, że kury chodzą i są szczęśliwe, nie? Gdyby ta kura była nieszczęśliwa, to, to ta głaska się nie da, nie? Program świetny, wszystko sterowane.
Hodowla jest sterowana nowoczesnymi urządzeniami. Wszystko dla dobrego samopoczucia kur.
Zadawanie paszy, temperatura, wilgotność, yy, wszystko jest sterowane komputerem, nie? Program świetny, wszystko sterowane z komputerem. No to jest praktycznie najnowocześniejsze, co może być, nie? Na rynku dostępne, nie?
Państwo Heniczek zajmują się również ogrodnictwem. Pod foliami skrywają całą paletę kolorowych bratków, które od razu wprowadzają w klimat wiosny.
Jak, jak nasionko, specjalna ziemia jest najpierw do wysiewu, nie? Się wysiewa, później jak one zaczynają pikować, się zaczyna pikować do małych paletek, wtedy trzeba im y, już dawać po prostu jakąś odżywkę, żeby one ładnie rosły, były zdrowe, żeby się liście nie skręcały, żeby była ładny, ładnie ukorzenione. No a później się przesadza do większych doniczek, sadzi je się po prostu już później, we, żeby były na przyszły rok na wiosnę, jak o tej porze, to je wysiewamy we, w lipcu, a pikuje się później, zależy jak wyjdzie, jak wyjdzie. Gdy są ładne już krzaczki, wtedy przenosimy je tu, na zimę przykrywa się, nawozimy je, one muszą być zdrowe. Na, jak przychodzi temperatura już po mi, minusowa, wtedy się przykrywa włókniną. Jak się pąki wytwarzają, włóknina się ściąga, nie? I no, zaczynają kwitnąć, tak jak to widać właśnie. No jest prac, pracochłonne przede wszystkim, trzeba pilnować, żeby nie były żadne tam robaki się nie pod, bo wiadomo, jest i mszyca i różne, trzeba po prostu obserwować to na, no, praktycznie co tydzień, nie? Nieraz co kilka dni, żeby się nic nie pojawiało i trzeba po prostu zapobiegać, nie?
Żywe kolory kwiatów, jajka i kurczaki to nieodłączne elementy nadchodzących świąt Wielkiej Nocy.
Wszystkiego dobrego, najlepszego z okazji świąt wielkanocnych od Tygodnika Krapkowickiego.